Na ten sposób to zachęta. No i jeszcze do ogłoszeń byłem dzisiaj na poczcie, w związku z tym, że do południa dziesiąta trzydzieści byłem w sądzie okręgowym, była rozpatrywana apelacja w sprawie tam, gdzie jestem posądzony jakąś mowę nienawiści wobec Żydów w związku z głoszonym kazaniem. Pan sędzia wy odłoże, znaczy ogłoszenie wyroku odłożył do dwudziestego trzeciego stycznia, godziny tam chyba trzynastej ileś. No ale przy tej okazji też byłem, byliśmy Bogu dzięki pod kościołem pomodlić się częścią różańca. No potem byłem na poczcie, odebrałem pismo datowane, taka piękna data, trzydziestego pierwszego dwunastego dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc już miniony rok. No i to jest wezwanie w związku z uprawomocnieniem się wyroku z dnia dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sąd Rejonowy Poznań Stare Miasto w Poznaniu Wydział Ósmy Karny wzywa do uiszczenia grzywny zero złotych, kosztów sądowych pięćset siedemdziesiąt złotych w terminie trzydziestu dni od doręczenia niniejszego wezwania na konto. Podając konto, opłatę można również uiścić w opłatomacie, który znajduje się w budynku tutejszego sądu, pod rygorem wszczęcia egzekucji komorniczej, co narazi pana na dodatkowe koszty. Przy wpłacie należy podać sygnaturę sprawy osiem K D siedem i tak dalej. Sygnatura. No i tu jest tam, że błędne wysłanie pod błędny adres może skutkować konsekwencjami. Do czcigodnych wiernych podpisał się na zarządzenie sędziego z upoważnienia kierownika sekretariatu starszy sekretarz Marlena Kmieć. Nie ma tu żadnej pieczątki, nic, no a pismo jest urzędowe. Jakby się nie wykonało, to konsekwencje tego są. Przypomina mi się jeden z pobytów w sądzie w sprawie tam, gdzie byłem posądzony o to znieważenie policjantów. Było trzech, dwie pani, jeden pan. I tam ta pani taka najbardziej taka, taka aktywna w tym procesie żądała, tak ładnie to wyraziła, od sądu najwyższego wymiaru kary, czyli żądała więzienia dla mnie za znieważenie siebie i jeszcze innych. Z tego tytułu, że powiedziała, że, że no jak sąd zarządzi jakąś tam karę finansową, to i tak wierni się na księdza złożą, nie poniesie żadnej konsekwencji, w związku z czym wzywa sąd do tego, żeby wsadzić do więzienia. No także proszę wiedzieć, że ja sobie z tych rzeczy zdaję sprawę. Rzeczywiście tak jest. Sąd mnie pyta, z czego ksiądz żyje, z łaski Bożej i z, te, z tego, że mnie wierni utrzymują. U Pana mieszkam, za wodę nie płacę, za prąd nie płacę. Mama tu jest, siostra, jem, nie pytam, kto za to zapłacił. No, ksiądz Jacek Wielebny Bałemba mówił, że wierni mają obowiązek Księdza utrzymać. Cieszę się, że czynsz tu kaplicy nie kosztuje naście tysięcy złotych i tak dalej. i tak dalej. W każdym razie, żeby sobie wierni zdawali sprawę, że w jakiejś tej drodze, którą podjąłem, muszę wkalkulowywać, przynajmniej od jakiegoś czasu, możliwość więzienia i innych rozwiązań. Nie chodzi o to, żeby się tam pchać. I nie jest to jakaś spo, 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 rozgrywka między wiernymi. No, żebyście się w jakiś sposób czuli wolni. Żeby to tak nie było właśnie, że taka pani, pani tam o Lucynę chodziło, tak? Że ksiądz zapłaci, bo ma z czego, bo wierni dadzą. A jakbyś nie miał z czego dać, to co? To ja bym nie mówił wtedy tego, co mówię? No mówiłbym. Przynajmniej jestem zobowiązany. A listem do Tymoteusza, świętego Pawła, jestem zobowiązany. Głosić w porę, nie w porę, w razie potrzeby wykazać błąd. Tak, żebyście się czuli w jakiś sposób wolni wobec księdza. Także wobec takich uczuć, które mogą przychodzić. No, w ubiegłym roku pan sumował, ile razy byłem w sądzie?
trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć, czterdzieści razy. To jest tylko chodzenie na rozprawę. No nie licząc tam czytać akta, pójść jakieś w te apelacje i tak dalej. No i za każdym razem wiernych informuję. No więc się nie zdziw, jakby się przy uczucia jakieś przy, przypałętały do ciebie. Niechbyż tego księdza do więzienia zamknęli. No to przynajmniej mieli trochę spokoju, a nie tak, że trzy razy w miesiącu będzie wołał, że jest rozprawa i kto ma tam iść. My do sądu nie lubimy chodzić. Po co tyle, że tak powiem, szumu i wokół tego. Siedziałby tam i by było, że tak powiem, spokojnie. Nie chodzi o to, żebyś tak myślał, to myśli, tylko że tak mo- może przejść w uczuciach, bo człowiek tak ma. No a, a, a że nie ma ludzi, którzy się porozwodzili? No dlaczego się porozwodzić? Wcześniej sobie miłość ślubowali. W życiu człowieka nic nie ma takiego, co by jak dzisiaj jest, to jutro stoi, żeby jutro nie miało leżeć. Może upaść. Człowiek tak jest. Człowiek tak jest. Także, że, że, żeby czcigodni wierni wiedzieli, że jak ksiądz tam tu wam czyta, to nie jest tak, że ksiądz w jakiś sposób tym czytaniem żebrze o twoje grosze. Żebrze o twoje grosze. Absolutnie nie. Absolutnie nie. Ale z drugiej strony jest tak, no, że konsekwencją niezapłacenia jest więzienie, jak najbardziej. Jest jak, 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 jak najbardziej. Tak. Tak. Także rok w tym roku się zaczął bardzo dobrze dla mnie, bo jest dopiero czternastego stycznia i się zaczynają takie rzeczy. Jak ktoś pamięta ubiegły rok, to już drugiego stycznia jechałem tam na ten hipodrom, gdzie, gdzie, gdzie mi przypisali, że nie podjąłem pracy, bo chciałem pracować w sutannie. Tam kobiety się wystraszyły, wystraszyły i także w tym roku Bogu niech będą dzięki się zaczyna od czternastego. Jakieś te sprawy sądowe. Następna sprawa sądowa, o której będę wiernych informować już jutro rano, bo jest szesnastego, także jutro powiem.
No i teraz by należało y, czytać czcigodnym wiernym, y, bo ten czternastego stycznia jest taką datą po Chrzcie Pańskim, że ten okres kościelny wchodzi w takie po Narodzeniu Pańskim, a przygotowania do przedpościa. I tak to będzie się nasilało, nachylało właśnie od żłóbka do krzyża. No ale to to wprowadzenie jeszcze zostawię, a dzisiaj chcę czcigodnym wiernym ważną rzecz jako kazanie to odczytać, co wczoraj czytałem i dopytać, co czcigodni wierni na to.